Zielone Świątki, czyli święto zesłania Ducha Świętego, pierwotnie związane było z przedchrześcijańskim świętem wiosny. Czciło się ogień jako symbol słońca, siłę i witalność przyrody oraz początek lata jako nowe życie w polu. Nocami palono ogniska, bydło ubierano kwiatami, a pola obchodzono w procesjach. Środa Gradowa, Hradowaja Środa, poletki czy naokołopola to zwyczaj mający dać dobry plon i uchronić pola od burz i gradu. I stał się z prędka z nieba szum, jakoby przypadającego wiatru gwałtownego, i napełnił wszystek dom, gdzie siedzieli. I ukazały się im rozdzielone języki, jakoby ognia, i usiadł na każdym z nich z osobna. I napełnieni są wszyscy Duchem Świętym i poczęli mówić rozmaitymi językami, jako im Duch Święty wymawiać dawał. Dzieje apostolskie, rozdział drugi, wersety od drugiego do czwartego. A w środę po święcie też się nie pracowało. Ziemi wtedy ruszać nie można, bo mówią, że ta środa to gradowy dzień. Kto w pole pójdzie, temu grad zasiew zniszczy. Każdy więc świętował tą środę od gradu. Etnografia Polska, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Jezusie Nazareński, Królu Żydowski, zmiłuj się nad nami.
Krzyż idzie, najpierw krzyż, to nie, no już mężczyźni jego no niosą, to na zmianę, tam podejdzie z dwieście metrów i idzie jego mienia. Kobiety cztery niosą obraz Najświętszej Maryi Panny.
Jezusie Nazareński, Królu Żydowski, zmiłuj się nad nami.
Dawniej to tu szło, to trzeba było nawet, jak ja pamiętam, to już jak my taką młodsi, albo to samochody jadek to szosą, co nie, to trzeba było trochę tak, żeby to i, przy, i niektórzy to przytrzymywali się samochody, same stawali, tam czapki zdejmowali kierowcy, ten, i kłaniali się, a teraz to wiadomo, ale już, już tak, do, teraz w tej chwili tak gdzieś do, do czterdziestu osób takowo idzie tylko. No bo to już wiadomo, już jeszcze raz to mniej, ale dawniej to, wiem, taki może siedemdziesiąt zawsze chodziło, ten to to.
Zbieramy się pierwszo w kaplicy o godzinie dziesiątej. Kto jest na siłach, kto może, młodzież, dorośli w podeszłym wieku. Któryś z młodzieńców bierze krzyż, dziewczęta czy kobiety biorą Matkę Bożą Częstochowską obraz.
Krzyż niesie zawsze pierwszy mężczyzna tam. I to tak starają się gospodarze, że około swojego pola, swego pola.
Swojej, swego pola po prostu.
Każdy gospodarz jak idzie, no to koło swego pola. A kobiety już obraz niosą.
I wychodzą, zbierają się pod kaplicą, wychodzą, idą w stronę szosy, niosą krzyż, niosą ołtarz Matki Bożej i pielgrzymują ze śpiewem Różańca Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego,
Który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy.
Trzeci dzień Zielonych Świątek. O, to jest we wtorek.
To przypada we wtorek.
We wtorek, ale zależy od pogody. Jeżeli pogoda nie odpowiada, czasami odkładają to na środę.
Ach Boże, jak jej to zaczęło się, to tego to ja nie wiem, czy kto pamięta, od, od, od kiedy to było. Tylko wiem, że to było zawsze kiedyś to raz, że w środę, a potem już przełożyli no na, no na, no na wtorek. O. Bo to za dużo już dni było tych, tych, tych modlitwów i to świętowanie.
Kiedy zaczęło się najwcześniej? Oj, to nie za mojej głowy tutaj. To ja już jestem w Karpowiczach sześćdziesiąt dwa lata w lipcu będzie. To już to, jak ja przyszłam, to już to było.
Samej tej iść trasy, to to będzie gdzieś trzy godziny bitych iść. Iść. Bez, be, be, bez odpoczynku. A tak to, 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 tak to cztery godziny my, my tak już sobie zawsze liczymy. Jak w dziesiątej wychodzimy, no to że no, na, na drugi ksiądz przyjeżdża.
Msza święta jest odprawiana w intencji mieszkańców i w intencji o to, żeby Pan Bóg błogosławił tym plonom, które zostały zasiane na pola, żeby Pan Bóg obdarzył urodzajami, dobrą pogodą, czyli żeby po prostu mieszkańcom akurat tutaj tej wsi Karpowicze szczęściło się w gospodarstwie w tym roku.
Jezu, skarbie wiernych, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, dobry pasterzu, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Jezu, światłości prawdziwa, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Najpierw litania do wszystkich świętych. To jest długa litania, bo jak, jak, jak my stąd wyjdziemy, to prawie aż, aż do lasu, dopóki zmówimy to, to litanię. Ja mam na ksero porobione i daję tam jeszcze chlop, chłopom. No i tak jak już, jak już te litanie, najpierw taka piosenka, taka tam, no niedługa, a te litanie. I po, po litanii trzy części różańca.
Trzy części różańca, radosna, bolesna, chwalebna. Każda część ma pięć tajemnic. Mówi się to, to śpiewa się. No to śpiewają tak, że akurat nie nam wychodzi przyjść do wsi, koniec różańca, w ten czas piosenki.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
I później dalej szli lasem aż na postój, tak zwany postój, bo to jest państwowe pole i tam odpoczywali zawsze koło Skibickiego Mietka. Tam Mietkowa żona wystawiała stół, na który umieszczano obraz Matki Bożej i kładziono krzyż. No i wszyscy ludzie odpoczywali. Kto miał kanapki, to jadł, kto miał jakiś napój, pił.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego,
Który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Dziewicy, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion.
wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi na prawicy Boga Ojca Wszechmogącego.
Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie.
Tu przy tej kaplicy Kalinowskiego to tam majowo piosenkę odśpiewają, albo to zależy w jakim czasie, jak w czerwcu to jest już taka więcej czerwcowa, a jak w maju to majową jakąś. Dojdą do wioski, w wiosce po prostu koniec trzeciej części różańca, litanię zaczynają. I tą litanię prawie przez całą wioskę i zanim do kaplicy tam jeszcze ze dwie, trzy piosenki.
Jezusie, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad duszami wszystkich cierpiącymi.
Pozdrowiony Jezusie, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad duszami wszystkich cierpiącymi.
Bądź pozdrowiony Jezusie, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad duszami wszyscy cierpiącymi.
Bądź pozdrowiony Jezusie, Synu Boga żywego.
To jest podróż nie bardzo łatwa, iść z książką przed oczyma, iść po piaszczystej drodze i to śpiewać. To jest to tak, no ale jakoś radzą, bo ci, co idą, to już potrafią śpiewać, bo już to nie pierwszy raz. Każdy zna melodię, każdy zna to wszystko. No i zbieraliśmy się w kaplicy. W ten czas kto nie był dookoła pola, to szedł tam. I dzieciaki przychodziły, takie mniejsze i większe. Później jeszcze na końcu śpiewamy Ciebie Boga wychwalamy, ten hymn, to bo tu jest przez każdego prawie znany z nas.
Prosimy w tej mszy świętej o rodzaje mieszkańcom Karpowicz wsi Kolonii, o oddalenie nieszczęść, klęsk żywiołowych, aby nikomu w naszym kraju w święcie nie brakowało powszedniego chleba, abyśmy również potrafili dzielić się chlebem z tymi, którzy go nie mają.
Cieszy mnie, że w Karpowiczach zwyczaj procesji po polach został utrzymany, ponieważ to jest jedyna wieś w naszej parafii, w której no właśnie to ma aż taką rozbudowaną oprawę.
Jak ja pamiętam, to jeszcze w tych wszystkich takich wioskach to wszędzie chodzili. I, i w Suchowoli żeż wychodzili. Tam tak w trzy rzeczy chodziło. Tam drygę chodzili. A teraz już wszystko już nie wiem, jakoś tak <laughs> jeszcze są, co my tu trochę tak trzymamy. Bo tak sobie w kolo obejdziemy tych naszych pól i to mówię, te litanie takie to i jakoś Pan Bóg gdzieś tam weźmie, to, to, to tam burza przeszła, to tu a u nas jakoś dzięki Bogu zawsze spokojnie.